Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam bardzo łatwy i szybki w przygotowaniu przepis na sałatkę. Tutaj Wam powiem, jakie będziecie składniki potrzebować. Tutaj mam ananasa pokrojonego w kostkę. Wsypuję już sobie do miski. Następnie kukurydza, również wsypuję do miski. Następnie mam tutaj odsączony i pokrojony seler sałatkowy czy konserwowy. I tutaj ogórki mam kiszone. Możecie też użyć ogórków konserwowych tych w occie. I też tutaj sobie to przesypię. Tutaj przy ananasie i przy kukurydzy też ważne, żeby chwilkę odczekać i odsączyć nadmiar wody, żeby później ta sałatka nam w takiej wodzie nie pływała. Wsypuję ogórki i seler. Seler mam pokrojony w takie mniejsze kawałki. I tutaj mam ser żółty pokrojony w kostkę oraz szynkę. Szynka tutaj jest dowolna. Do tej sałatki używam piersi z indyka. To też wszystko wsypuję. Te kostki jakoś nie są tak równe, ale to nie przeszkadza. Jeżeli chcecie, możecie to pokroić sobie tak bardzo idealnie. To wszystko przesypię. Następnie dodam majonez. Tutaj majonez też już jest dowolny, nie będę tutaj reklamować żadnej firmy. Ilość składników oczywiście podam Wam w opisie pod filmem. To wszystko doprawię solą oraz pieprzem. Tutaj, jeżeli chodzi o doprawienie, to już indywidualnie do smaku. Oraz daję jeszcze pieprz. Tutaj używam pieprzu kolorowego. To wszystko mieszam do połączenia się składników. Następnie odstawiam na jakiś czas. Myślę, że tak 20 minut, godzina w lodówce, żeby te wszystkie składniki się ze sobą dobrze połączyły i można wykładać już na stół.
Moja sałatka jest już dobrze wymieszana, te składniki się już połączyły. Jeżeli chcecie, to oczywiście możecie dodać sobie więcej majonezu. Ja nie lubię, jak jest za dużo majonezu, więc tutaj też już Wasze podejście indywidualne będzie. No i to wszystko w tym filmiku i do usłyszenia wkrótce.